Słuchajcie, moi drodzy, dzisiaj opowiemy sobie o tym, jak surowiec użyty do produkcji makaronu i jak składnik główny wpływa na nasz finalny koszt naszej potrawy. Przygotujemy dzisiaj cacio pepe. Jako pierwsze z dań będzie to cacio pepe przygotowane na makaronie bezjajecznym. Makaron świeży, bezjajeczny, przygotowany z semoliny, czyli mąki z pszenicy durum, mąki, która charakteryzuje się tym, że ma bardzo wysoką zawartość glutenu. Nie używałem jajek z racji tego, że mamy trend kuchni roślinnej, kuchni wegańskiej. Nie chcę, żeby jajko przeszkadzało nam w tym makaronie. Do przygotowania potrzebujemy tylko kilka prostych produktów. Makaron, pieprz, odrobinę tłuszczu, może być to oliwa bądź masło oraz ser pecorino. Przygotowałem dzisiaj dla Was już wcześniej tutaj taki arkusz ciasta. 400 gram semoliny, 180 gram wrzątku i odrobina soli, nic więcej. Można oczywiście takie ciasto przygotować sobie wcześniej. Ja dzisiaj pokroję takie grube papardelle. Dobrze, z racji tego, że ten sos jest naprawdę bardzo, bardzo szybki i prosty w przygotowaniu, zacznę jednak od przygotowania mojego sosu. Mamy wiele wersji tak naprawdę przygotowania cacio pepe. W mojej wersji na łyżce masła podgrzewam odrobinę świeżo mielonego pieprzu, żeby ten pieprz uwolnił jak najwięcej swojego aromatu. Tłuszcz jest potrzebny po to, żeby pomóc w tworzeniu emulsji, która będzie tak naprawdę bazą naszego sosu. Więc na łyżce masła dość spora ilość świeżo mielonego czarnego pieprzu. Ser owczy, pecorino, twardy, dojrzewający. Pieprz się podgrzewa, uwolni swój aromat dzięki temperaturze oraz tłuszczu. Jak wiemy, tłuszcz jest naturalnym nośnikiem smaku. Wrzucamy nasz makaron, z racji tego, że jest to makaron ultra świeży, będzie gotował się maksymalnie około minuty czasu. I ostatnim składnikiem, który będzie jakby drugą częścią naszego sosu, będzie właśnie ta woda z gotowania tego makaronu.
Przy cacio pepe bardzo ważny jest moment dodawania samego sera do naszej pasty. Gdy całość będzie zbyt gorąca, ser się skoaguluje, wytworzy się z niego olej, wydzieli się olej i zostaną twarde grudki sera. Także tutaj ser dopiero wetrzemy na nasz tłuszcz oraz makaron jakąś minutę po połączeniu tłuszczu z makaronem i z naszym pieprzem. Wbrew pozorom takie mało składnikowe sosy są czasami najtrudniejsze, prawda, żeby wytworzyć właśnie tą emulsję, która jest pożądana do obtoczenia tego całego naszego sosu. Makaron według legendy wywodzi się z Chin. To ponoć Marco Polo właśnie podczas swojej wyprawy przywiózł go do Włoch. Ale jest to tylko legenda, bo tak naprawdę są zapiski, które mówią, że już w starożytnym Rzymie i Grecji widywali ciasto, które wysychało, płaty ciasta, które wysychały sobie na świeżym powietrzu, na słońcu. Więc tak naprawdę do dziś nie jest sprecyzowane, skąd ten makaron pochodzi. Makaron gotowy. Dodajemy go do środka. Do środka ląduje również odrobina wody z gotowania makaronu, po to, aby móc wytworzyć właśnie tą maślaną emulsję. Kiedy temperatura jest odpowiednia, wcieramy do środka około 25 gram sera pecorino. I bardzo ważne, delikatnie mieszamy, tak aby ten ser razem z gorącą wodą i z tym tłuszczem w postaci masła wytworzył bardzo fajną, kremową emulsję. Jeszcze odrobinę świeżo mielonego pieprzu na górę. I najprostsza forma sosu, czyli taka podstawowa emulsja na bazie masła, sera oraz wody, gotowa. Takie przygotowanie takiej porcji na takim makaronie, jak dzisiaj Wam pokazałem, to jest około 3,50. Więc jest to koszt bardzo, bardzo mały. Taki koszt oczywiście można sobie zneutralizować, zminimalizować, stosując zamienniki, prawda? Zamiast sera pecorino używamy takiego najprostszego sera twardego. Zamiast makaronu z semoli możemy użyć gotowego makaronu suchego. Także to jest moja propozycja pierwsza dla Was. I kolejny makaron, a raczej pierożek, będzie to tortellini. Zostajemy na razie przy makaronach świeżych, makarony suche przygotuję na koniec. Tortellini, czyli nic innego jak taki mały pierożek w formie trójkąta, zawijany z farszem w środku. Standardowo do przygotowania farsz jest mięsny, może być nabiałowy, prawda, serowy bądź warzywny. Dzisiaj przygotujemy sobie tortellini z pieczoną dynią, szałwią oraz palonym masłem. Takie bardzo klasyczne połączenie, dość znane chyba na całym świecie. Do przygotowania tego tortellini przygotowałem już wcześniej farsz. Farsz to jest nic innego jak wolno duszona dynia z odrobiną cebuli oraz tymianku. Taki farsz dusimy na małym ogniu około godziny.
Następnie przekładamy sobie do rękawa, tak żeby móc łatwo formować cząstki naszego farszu. Sosem będzie palone masło, czyli masło podgrzane do odpowiednio wysokiej temperatury, kiedy staje się takie lekko orzechowe w aromacie. Świeża szałwia oraz samo ciasto. Tutaj w tym wypadku już nie jest to ciasto bezjajeczne, jest to ciasto jajeczne, a tak naprawdę przygotowane na samych żółtkach. Na około kilogram mąki 40 żółtek, więc nie jest to ciasto tanie. Można oczywiście zastosować zamiennik. To ciasto jest wstępnie rozwałkowane, ale dalej jest zbyt grube, aby móc przygotować z niego tortellini, więc ja jeszcze przepuszczam sobie je na minimalnie cieńszy rozmiar, grubość. Z racji tego, że to ciasto ma bardzo dobrą proporcję hydracji oraz zawiera mnóstwo żółtek, które są dość tłuste, to ciasto zachowuje się trochę jak taka plastelina. Nie podsypuję go mąką. Przycinamy ciasto na pożądany kształt. Układam farsz na samym środku. Delikatnie wodą zwilżam dwie krawędzie. Składamy je na pół i następnie zawijamy na palcu w dół, tak żeby powstał małe zagłębienie. Bardzo ważne jest, żeby przy pomocy palców usunąć całe powietrze, które jest w środku pomiędzy farszem a ciastem. Ciasto wysokojajeczne na pewno będzie charakteryzowało się dużo, dużo lepszym smakiem, co na pewno będziecie mieli okazję potem skosztować. Sami widzicie, tortellini na pewno będzie czynnością pracochłonną. Rozmiar tak naprawdę zależy już od Waszych upodobań. Wspomniałem, ten farsz jest z dyni. Słuchajcie, tak naprawdę farsz najlepiej sprawdza się w formie sezonowej, tak? Mamy sezon na dynię, dajemy dynię. W lato jak najbardziej nowaliki, jakieś zielone warzywa również. Przejdziemy do przygotowania bardzo prostego sosu, czyli palonego masła. Bardzo porządna porcja masła ląduje właśnie w rondelku. I teraz przez takie podgrzewanie na średnim ogniu doprowadzimy masło do około 160 stopni Celsjusza. Najprościej sprawdzić to organoleptycznie. Na dnie rondelka pojawią się takie odrobinę brązowe drobinki. To jest dla nas dobry znak, że ta część mleczna zawarta w maśle odpowiednio się dla nas przypaliła. Na sam koniec do zaromatyzowania użyjemy świeżych listków szałwi. Tak naprawdę takie masło możecie zaromatyzować dowolnym ziołem, które akurat Wam wpisuje się. Jeśli chodzi o sam makaron, obecnie na rynku można zaobserwować dużo różnokolorowych wersji. Tak naprawdę trzeba sobie przekalkulować ilość płynu dodawanego do środka i możemy użyć różnych warzywnych pire, różnych właśnie barwników pochodzących z warzyw, takich jak chlorofil czy tam antocyjany, po to, żeby ubarwić sobie ten makaron, żeby był bardziej apetyczny dla oka i żeby lepiej się prezentował na naszym talerzu. Może być to zielony, prawda, czerwony.
Standardową proporcją do przygotowania takiego ciasta jajecznego na świeżo to jest jedno jajko na 100 gram mąki. Oczywiście według Waszych upodobań możecie sobie to regulować i balansować. Ja osobiście używam na pół kilo 4 jajek. W zależności oczywiście też od wielkości jajka, prawda? Mamy jajka większe, mniejsze i w zależności też od potrzeb. Ciekawostką jest to, że w zależności od regionu Włoszech produkują makaron z różnych mąk. Masło pracuje, daje znak. Przy pracy z takim masłem bardzo ważne jest, żeby tego masła nie przepalić, więc biorę sobie świeży rondelek i przelewam masło tylko po to, żeby zatrzymać proces dalszego gotowania, dalszego jego spalania. Na gorąco wrzucam kilka listków szałwi, tak żeby oddały one swój aromat i gotujemy nasze tortellini. Myślę, że półtorej minuty, maksymalnie dwie. W momencie, kiedy tak naprawdę wypłyną do góry, to jest znak dla mnie, że one są gotowe. Nie chcemy ich też rozgotować, chcemy, żeby były cały czas al dente. Jeśli robimy farsz surowy mięsny, one potrzebują minutę, półtora minuty, więcej czasu podczas tego gotowania. Kolejny rodzaj pierożka będzie to ravioli. Ravioli, czyli pierożek składany jakby z dwóch warstw ciasta. Dolna warstwa, farsz i przykrywamy kolejnym płatem. Wyciskamy całe powietrze. Dzisiaj taka bardzo prosta wersja z ricottą. Farsz składający się będzie z ricotty, odrobiny parmezanu i jajka po to, żeby ten farsz był delikatnie bardziej spuchnięty i zwięzły. Dobrze. Moje tortellini jest gotowe, ląduje w maśle. Obtaczam całość. Zaletą, słuchajcie, tego ciasta, które składa się z wielu żółtek, jest to, że to ciasto praktycznie nie deformuje się podczas gotowania. Samo przygotowanie bardzo szybkie, najdłużej tak naprawdę schodzi się nam w procesie formowania tego tortellini. Kolejna aglio olio w formie naszego ravioli. Sos składający się z kilku bardzo prostych składników, czyli oliwa, czosnek, chili i natka pietruszki. Jak wspomniałem, farsz składający się z ricotty, odrobiny jajka oraz świeżo tartego parmezanu. W odróżnieniu do tortellini, do ravioli przygotowałem takie właśnie bardzo klasyczne ciasto, gdzie używamy jednego jajka na 100 gram mąki. Tak naprawdę ilość jaj decyduje w tej naszej paście jajecznej o cenie tego finalnego makaronu. Warto też wziąć pod uwagę to, że jeśli chcemy robić makarony świeże, potrzebny jest nam pracownik przeszkolony, który będzie wiedział, co ma z danym produktem zrobić. Mamy nasze ciasto. Przy pomocy rękawa układam, robimy jedno ładne duże raviolo, odpowiednią ilość farszu. Powierzchnię dookoła farszu smarujemy wodą bądź jajkiem, po to, aby dwa kawałki ciasta ładnie się połączyły. Przy pomocy katera odcinamy nadmiar ciasta. Nasze raviolo gotowe. Przejdziemy do przygotowania sosu, którego bazą będzie oliwa z oliwek. Myślę, że około 2-3 łyżki oliwy, ząbek czosnku pokrojony w cieniutkie plasterki. I bardzo ważny czosnek podgrzewam od razu z oliwą od samego początku, tak żeby cały aromat z tego czosnku przeniósł się do naszego sosu. Dość sporo świeżego chili, około posiekanej łyżeczki razem z pestkami również ląduje do środka. I natka pietruszki, która wyląduje w tym sosie dopiero na sam koniec. Smażymy do momentu, aż czosnek będzie bardzo minimalnie rumiany na krawędziach. Nie mocniej z tego względu, że czosnek, gdy tylko lekko zbrązowieje, od razu daje bardzo intensywną gorycz. To jest dobry moment, żeby ugotować nasze raviolo. Z racji tego, że jest dość spore, będzie potrzebowało około 2 minut. Czosnek ma piękny kolor, więc ściągam cały sos na bok. Mamy kilka wersji. Oryginalnie jest to sama oliwa, czosnek i natka pietruszki. Ja osobiście zawsze lubię dodać odrobinę wody z gotowania makaronu i minimalną ilość masła, która spowoduje, że ta oliwa nie będzie taka ciężka, powstanie tak zwana emulsja, która miała też miejsce przy pierwszym naszym makaronie. Więc minimalna ilość masła, posiekana natka pietruszki, świeżo mielony pieprz oraz szczypta soli. Szczypta tylko dlatego, ponieważ całe raviolo przyprawię jeszcze parmezanem. Raviolo gotowe. Mieszam całe raviolo razem z sosem, tak żeby te smaki dokładnie się połączyły. Z oliwy oraz odrobiny masła powstała piękna emulsja. Ten sos nie jest już taki ciężki jak w oryginale. Bardzo proste raviolo aglio olio gotowe. To by było na tyle, jeśli chodzi o nasze świeże makarony, czyli pasta fresca, makarony, które są dość specyficzne w swoim smaku, bardziej w teksturze, ponieważ zachowują się odrobinę inaczej podczas gotowania i na pewno potrzebują też krótszej obróbki w naszej makaroniarce. Ostatni makaron to będzie makaron suszony. Ja przygotowałem dzisiaj dla Was makaron w stylu carbonara alla romana. Rigatoni. Rigatoni dość popularne właśnie podczas przygotowywania makarona właśnie z tym sosem. Jaką mamy różnicę? Na pewno różnica będzie wynikała z długości czasu, jaki potrzebujemy, żeby ten makaron ugotować. Taki makaron to jest około 7 minut, żeby zrobić go na al dente, więc makaron od razu ląduje do naszej paściarki. W tym czasie mamy czas, żeby przygotować sobie sos. Sos składający się z kilku bardzo prostych produktów. Oryginalnie w Rzymie jest to guanciale. Guanciale, czyli taki policzek wieprzowy. Ja dzisiaj mam dla Was wersję z pancettą. Pancettę na odrobinie oliwy z oliwek szklimy, tak? Nie chcemy tej pancetty przesmażyć, nie chcemy zbytnio jej skolorować, więc kroję ją i nasza pancetta ląduje na oliwie. Od razu słyszymy, że wszystko zaczyna pracować. To zajmie nam około minuty na średnim ogniu. I mamy teraz czas, żeby przygotować sobie sos. Carbonara to jest sos na bazie jajka, jajka całego, z odrobiną świeżo mielonego pieprzu oraz sera. Bardzo często Włosi używają samego pecorino. Ja dzisiaj zrobię taką wersję lekko spłaszczoną i pomieszam pecorino z parmezanem po to, żeby ten smak był delikatnie łagodniejszy. Jajko mieszamy z pieprzem oraz serem do uzyskania konsystencji i połączenia tej masy razem. I tutaj oczywiście kluczową rolę będzie znowu grał składnik, o którym mówiliśmy wcześniej, czyli woda z gotowania naszego makaronu. Przy łączeniu tego sosu bardzo ważne, bardzo istotne będzie to, żeby nie gotować tego sosu ponownie. Wiadomo dlaczego, składa się on z jajka, więc jeśli będziemy to podgrzewać, to jajko nam się całkowicie zetnie i zrobi jajecznicę zamiast sosu. Oczywiście ile regiony we Włoszech, tyle carbonar. Tak samo jak w Polsce z żurkiem. Co region żurek smakuje inaczej i składa się z różnych, prawda, składników. Ja dzisiaj robię taką wersję bardzo podobną, najbliższą oryginałowi, czyli tej carbonarze w stylu rzymskim. Oczywiście w Polsce praktykuje się dodawanie śmietanki do sosu, co jest profanacją dla Włochów. Mając takie bogate składniki, prawda, jak makaron jajeczny, jajko i guanciale, dawać tam jeszcze śmietanę, która jest tłusta, dla nich to jest grzech. Znaczy, aczkolwiek w Polsce to zabieg bardzo popularny i znam wiele osób, które mówią, że carbonara bez śmietany nie jest carbonarą. To już zostawiam do Waszej dyspozycji.
Na pewno wiecie, co wasi goście lubią jeść. Jakie są plusy takiego makaronu suszonego? No to, że nie potrzebuje temperatury prawda, chłodniczej do przetrzymywania. Na pewno ma dłuższy termin przydatności do spożycia. Jeśli kupujemy dobry włoski suszony makaron, jest ciężko powiedzieć, który jest lepszy, a który jest gorszy, tak? Tutaj tak samo Wy musicie zadecydować, który bardziej wolicie. Znam osobiście kilku Włochów, którzy mówią, że tylko makaron suszony nadaje się na dobre makarony. Dobrze, pancetta się delikatnie zeszkliła, tłuszcz wieprzowy się wytopił. Mogę wlać do środka odrobinę wody z naszego makaronu. Dlaczego wlewam tę wodę? Spowoduje to, że te dno garnka, dno patelni, które mamy, delikatnie się wystudzi. Tak? W momencie wlewania jajka do mojego sosu nie będę miał na spodzie jajecznicy. Tak jak powiedzieliśmy, dodatki do makaronów, sos emulsyjny, czyli cacio pepe, sos na bazie tłuszczu, czyli i aglio olio, i nasze tortellini z palonym masłem. Będzie sos jajeczny, czyli carbonara. No i tak chyba najbardziej popularny sos, który jest dostępny w wielu restauracjach, to oczywiście sos pomidorowy, najbardziej prosty, chyba najbardziej uniwersalny, jeśli chodzi o przerabianie tego sosu na różne inne wersje. Przygotowałem dla Was, za chwilę sobie omówimy te dania w różnych wersjach z różnymi składnikami i zobaczycie, jak główny składnik wpływa na cenę naszego dania gotowego. Zrobiłem takie porównanie, gdyby zrobić te ciasto właśnie z tym, które zjecie dzisiaj, czyli z tym z żółtkami, gdzie dajemy prawie 40 żółtek na kilogram mąki, i przygotowałem takie tortellini z takim najzwyklejszym ciastem właśnie jak było na cacio pepe, czyli semola i woda. Dodaję nasze jajka w całości do rondelka. Jajka, które były uprzednio wymieszane z serem, i do środka wyląduje nasz ultra gorący makaron. Mieszając ten ser, który jest w naszym jajku, razem z jajkiem, spowoduje na ładną emulsję. Ja całość delikatnie podgrzeję jeszcze, uważając na to, aby ten makaron tutaj nie obrócił się w jajecznicę. Wersja bardzo bogata w smak, guanciale czy pancetta, wędlina taka dojrzewająca na sucho, więc tutaj smaku jest bardzo sporo. Jest jajko, jest świeży pieprz. W momencie, kiedy cały ser rozpuścił się, jajka się delikatnie zagęściły, nasza carbonara jest jak najbardziej gotowa. Przekładam sobie całość na talerz i całość wykańczam jeszcze odrobiną sera.
Cztery rodzaje pasty. Bardzo szybkie, bardzo proste. Taką zaletą makaronu jest to, że w momencie, kiedy nasz makaron się gotuje, mamy czas przygotować super prosty, super szybki sos. Na pewno dania przygotowane na makaronach food costowo wychodzą bardzo dobrze. Zaraz sobie to wszystko omówimy. Cacio pepe, produkt oryginalny. Co zrobić, żeby ten koszt obniżyć? Zmieniamy pecorino na dowolny ser twardy, dojrzewający, który z automatu obniża nam cenę o prawie, przepraszam, food cost o prawie połowę, tak? Więc zobaczcie, jak produkt oryginalny, produkt, który pochodzi, prawda, z Włoch, może wpływać na cenę. Tylko czy ta cena i ten food cost, który nam spadnie, przemówi do naszych gości? To już zostawiam Wam też do rozmyślania. Tortellini. Tortellini z dynią, które dla Was przygotowałem, z makaronem ultra bogatym w smak, przy użyciu tam 40 prawie żółtek na kilogram ciasta. Koszt takiej porcji to jest 7 zł. Food cost mamy 20%. Tutaj, żeby obniżyć to, zmieniłem trochę farsz. Ujęłem trochę składników, które byłyby w oryginalnym farszu, takie jak ciasteczka amaretti. Zmieniłem również ser na ser, który jest serem tańszym i food cost spadł nam na 11, prawie 12%. Ravioli bądź raviolo, w zależności od tego, jaką formę sobie założycie. 7 zł porcja, 22% food costu. Co zrobić, żeby ten koszt uciąć? No znowu ser, czyli ricottę mieszamy sobie z odrobiną twarogu. Jaka proporcja? To już zostawiam Wam. Tutaj zeszliśmy do kosztu 4,21 za porcję, jeśli wymieszamy to pół na pół. I carbonara. Tutaj będzie ciekawie, słuchajcie, to jest oryginalna carbonara, tą, którą przygotowaliśmy dzisiaj, czyli pancetta, parmezan, pecorino oraz rigatoni. Wersja numer 2 to jest carbonara, gdzie zastąpiłem pancettę boczkiem, ale dalej trzymamy dobre składniki, bo mamy ser grana padano. I wersja numer 3 to będzie carbonara taka w stylu polskim, czyli boczek, cebula, śmietana i spaghetti z paczki. Ok, tak to będzie wyglądało. Pierwsza carbonara to jest 7,74 za porcję, czyli dość sporo jak na makaron. 7 zł to jest dość sporo jak na makaron w koszcie przygotowywania, gdzie używamy makaronu suszonego. Przy tym koszcie porcji mamy food cost 26% przy bardzo niskiej cenie sprzedaży, bo 30 zł na oryginalną carbonarę to jest prawie nic, tak? Tyle kosztuje carbonara w wersji PL. W wersji numer 2, gdzie zamieniłem ser i zamieniłem boczek, mamy 4,51, czyli już prawie 3 zł mniej i food cost na poziomie 15%. To jest taka wersja naprawdę optymalna i myślę, że będzie smakowała naszym gościom i będzie bardzo taka rentowna dla naszego portfela. No i wersja numer 3, co ciekawe, carbonara w stylu polskim 4,90, czyli jest trochę droższa od tej która była półoryginalna. Tutaj mamy food cost 16%, przy tym koszcie porcji 4,90. Jak mówiłem, carbonara i carbonara. To, co wasi goście lubią, to musicie dla nich gotować, bo to oni napełniają wasze portfele, tak? Oni są waszymi stałymi klientami. I to chyba głównie o tym trzeba myśleć podczas budowania takich dań w menu. Z mojej strony to wszystko. Zapraszam Was teraz do naszego lobby na degustację, gdzie będziecie mogli każdego dania skosztować sobie po kolei.